Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Rok po ogłoszeniu planu Renaulution, Luca de Meo, dyrektor generalny grupy Renault, i Laurent Rossi, dyrektor generalny Alpine, ogłosili, że produkcja przyszłego SUV-a Alpine Coupe będzie odbywać się w fabryce w Dieppe. Ujawniono również nazwę. Będzie się on nazywał Alpine GT X-Over. Planowanie nowych produktów marki jest ambitne. Wprowadzony na początku 2021 r. Plan strategiczny Alpine obejmuje opracowanie i wprowadzenie na rynek trzech całkowicie nowych elektrycznych samochodów sportowych. Samochód kompaktowy GT X-Over i nowa wersja A110. Wszystkie do 2026 roku. Jak będzie wyglądał SUV Alpine GT X-Over? GT X-Over ma łączyć konkurencyjne know-how i doświadczenie marki w pojazdach elektrycznych z całą doskonałością w pojazdach sportowych, która definiuje markę Alpine. Będzie on oparty na modułowej platformie CMF-F, która została już wykorzystana w Megane E-Tech i będzie produkowany od 2025 roku w fabryce w Dieppe. Na razie nie ma żadnych innych szczegółów na ten temat. Projekt jest częścią planu Renault V France 2025, który został zaprezentowany w grudniu 2021 r. i który stawia Francję w centrum działalności przemysłowej i technologicznej grupy, co podkreśla fakt, że 9 nowych modeli będzie produkowanych w zakładach zlokalizowanych w całej Francji. Było to również przedmiotem ambitnego porozumienia w sprawie wyników CAP 202, które pomoże przygotować teren pod nowy pojazd. Jak powiedział Luca de Meo, dyrektor generalny grupy Renault, w ciągu ostatnich 12 miesięcy Alpine udało się uruchomić nową dynamikę i wywiązać się ze swoich zobowiązań. Widać to dzisiaj w Dieppe, gdzie w przyszłości powstanie Alpine GT X-Over, dając jasną wizję przyszłości i solidne perspektywy dla historycznego, przemysłowego miejsca. Ambicje Alpine muszą pozostać na wysokim poziomie, do którego dążą tylko najbardziej pasjonaci, ci, których napędza dążenie do perfekcji. Laurent Rossi, CEO Alpine, również wyraził swoje zadowolenie. Historia Alpine jest legendarna. Jej wyjątkowe dziedzictwo można zobaczyć w wyścigach samochodowych z równie legendarnym A110, a przyszłość ma duże ambicje dla marki i jej produktów. Ogłoszenie kolejnego GT X-Over w fabryce Alpine Dieppe Jean Rédélé jest dowodem na to, że przyszłość jest pisana w miejscu o historycznym znaczeniu dla Renault. Posted in ciekawostki i wiadomości motoryzacyjne a WordPress komentar Hello World.